Siemanko, ludziska, ja jestem XX Herobrine XX, a to jest mój odcinek informujący. Kojarzycie mój kanał Patrycja Nalek, nie? Ten kanał może zmienić. I dlatego właśnie teraz będę se nakręcać już filmiki Juliana Wesołowska itp. To już mój nie pierwszy odcinek, tylko już kolejny. Tak, w to zawsze grałam. Będę, Boże, jeżeli się uda to uruchomić, będę w to grać i ewentualnie w Sims. Tak. No i też w internetowe gry. I tutaj kiedyś był Minecraft, ale już nie ma, dlatego no. I to był już taki info... O, już jest. I to był taki informujący odcinek, ponieważ kończę z tym kanałem, biorę sobie dobra, już. Już się włącza, widzę. No, go, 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 come on.